Cóż za przepiękny, słoneczny poranek. Właśnie znajdujemy się przed czterogwiazdkowym hotelem Ellia na Rodosie. Ja osobiście bardzo jestem ciekawa, jak hotel prezentuje się wewnątrz. Nazywam się Patrycja i zapraszam na obejrzenie go razem ze mną. Hotel zlokalizowany jest w miejscowości Lardos, która słynie z takiej kameralnej i typowo greckiej atmosfery. Lotnisko oddalone jest tutaj o około 60 km. Jest to też obiekt ze świetną bazą wypadową, bo w odległości zaledwie 6 km znajduje się Lindos, a w nim Akropol, jedna z większych atrakcji wyspy. Jest to też taka perełka Rodosu, więc no nic dziwnego, że został wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. W tym hotelu dzieci na pewno nie będą się nudzić. Mamy park wodny z trzema zjeżdżalniami oraz dość sporą strefę splash dla tych najmłodszych. Osobiście myślę, że nawet osoby dorosłe nie pogardzą takimi atrakcjami. Na terenie hotelu znajdziemy także basen główny o standardowym prostokątnym kształcie, w którym możemy się zrelaksować i ochłodzić, a obok mamy wydzieloną część dla maluszków. Piaszczysto-żwirkowa plaża położona jest od hotelu jakieś 300 metrów, ma krystalicznie czystą wodę i była nieraz nagradzana błękitną flagą. Jako że jest to plaża publiczna, serwis plażowy jest tutaj dodatkowo płatny. Oprócz stref basenowych hotel zapewnia rozrywkę dla osób praktycznie w każdym wieku. Możemy tutaj korzystać z atrakcji sportowych oraz animacji. A w wysokim szczycie sezonu funkcjonuje tutaj nasz Figloklub, czyli zabawy i gry prowadzone w języku polskim. Podstawowe wyżywienie w hotelu Ellia to all inclusive. Standardowo posiłki podawane są w formie bogatego bufetu. No i wygląda to naprawdę wyśmienicie. Oprócz tych trzech głównych posiłków możemy zajadać się przekąskami w snack barze przy basenie. Znajdujemy się właśnie w pokoju Family Superior. Mamy tutaj do dyspozycji jedno bardzo wygodne łóżko małżeńskie, dostawki w formie łóżek pełnowymiarowych oraz łazienkę z prysznicem. Cały pokój wyposażony jest w nowoczesnym stylu i jasnych kolorach. Pokój wyposażony jest w suszarkę do włosów, lodówkę, telewizję, indywidualną klimatyzację, zestaw do kawy i herbaty, zestaw kosmetyków i za dopłatą mamy tutaj safe. Hotel oferuje atrakcje typu aquaerobik, tenis stołowy, grę w rzutki, siatkówkę czy mini piłkę nożną. Odpłatnie możemy tutaj korzystać z siłowni czy zrelaksować się w hotelowym centrum spa. W hotelu Ellia możemy poczuć prawdziwie grecką atmosferę. Jest to obiekt idealny pod rodziny z dziećmi ze względu na bardzo rozbudowaną infrastrukturę rodzinną. Duży plus za pyszne wyżywienie oraz świetną lokalizację. A Wy co sądzicie o tym hotelu? Dajcie znać w komentarzach.